Spooky, scary skeletons speak with such a screech. You'll shake and shudder in surprise when you hear these zombies shriek. Spooky, scary skeletons and shivers down your spine. Shrieking skull will shock your soul, seal your doom tonight. Spooky, scary skeletons.
Siemano, siemano, z tej strony Mexicano. Lajta nie będzie dzisiaj, lajta nie, nie będzie, słuchajcie, nie wiem, czy go słychać na kamerze, czy nie, ale wieje i przed chwilą dopiero coś skończyła jakaś śnieżna burza, nie wiadomo, o co chodzi, w ogóle śniegu nasypało. I lajtów nie będę robił w taką pogodę, bo zimno, piździ, nawet nie będzie mi się chciało wychodzić. Idę teraz po śniadanie do, do sklepu i tak trochę naokoło idę między garażami, no bo właśnie chcę wam coś nagrać. Co tam u mnie słychać? Przede wszystkim <laughs> nudo wieje, nie dość, że wieje w ogóle, to jeszcze nudo wieje, więc tak naprawdę za dużo u mnie nie słychać. Tak jak powiedziałem, lajta, lajta dzisiaj nie będzie, może jutro zobaczymy, nie wiem. Tylko w takich warunkach, słuchajcie, trochę bez sensu jest zawijać, zawijać się samochodem, bo nawet jak pojedziemy nad jezioro, czy tam nawet e, w jakieś inne miejsce, no to no gdzie tu chyba chodzić w, tak, w taką chłostę i łazić i cośkolwiek pokazywać, więc, więc na razie zrezygnujemy. Tydzień minął gładko, szybko, te tygodnie teraz lecą jak woda i tak naprawdę, tak naprawdę ledwo się weekend skończył, a się zaczął drugi. <laughs> No i potem tak jak szybko się weekend zaczyna, tak szybko się kończy i tak szybko się kończy tydzień za tygodniem i, yy, i zaraz będzie koniec stycznia i tyle. I tyle w temacie, więc nic ciekawego się nie wydarzyło tak naprawdę u mnie. Wiem, że Kononowicz ma dzisiaj urodziny. Wypadałoby złożyć życzenia. Nie ma numeru, to po pierwsze, a po drugie, no, czy te życzenia by były szczere? Takie, wiecie, nie do końca. Już nie, nie, ja nie chcę już, kurwa, tam robić z siebie jakiegoś, tak jak niektórzy, milusińskiego i udawać. Nie wiem, nie byłyby szczere te życzenia, więc nie wiem, czy sens jest składać mu, czy nie. No ale dobra, mogę życzyć mu zdrowia. No, tyle to mogę mu życzyć już tak, z dobrego serca. Natomiast nie będę cukrował i tam się mizdrzył i pizdrzył. Tylko dlatego, że zrobić dobre wrażenie przed widzami. Że jak ja jestem porządny i miły i kulturalny, tak jak dużo ludzi robi. I, i, i pięknie pozerkę, pozerkę udają. Tak naprawdę nikt na niego by nie spojrzał, mówię o Kononie, gdyby nie kilka innych faktów. A tak poza tym, słuchajcie, cały czas kombinuję z tymi podróżami, cały czas kombinuję. Ee, nie będziemy udawać, po prostu. Pierdolę, nie udaję. Jestem sobą, jak major. No, a nie pod publiczkę grać.
Eee, słuchajcie, i myślę, że tak wyjdzie, wyjdzie dla mnie na lepsze niż, niż kurwa udawać pod publiczkę. Tak jak niektórzy, niektórzy to robią. I to widać. Eee, cały czas, kurwa, wyjdę stąd, bo tutaj zawieje nas. Eee, cały czas kombinuję z tymi <laughs> matką, z ojcem. Patrzcie, co się dzieje za mną. Cały czas kombinuję z tymi podróżami i wcale mi to nie ułatwi. Wyobraźcie sobie, w tym roku ani razu jeszcze nie wyjechałem nigdzie, żeby wam coś nagrać. Ani razu nie udało się. I mimo tego, że cały czas planuję, to wyobraźcie sobie, że po raz chyba już czwarty będę zmieniał plan i trasę. Bo tak jak uda się zarezerwować na Bookingu, czy tam na tej drugiej stronce y, miejscówkę i tak dalej, i, i tak jak można, mm, w razie jak coś się nie powiedzie, do pewnego momentu odzyskać pieniądze, tak wyobraźcie sobie, no, że niestety z, jeżeli kupicie e, mm, bilety na lot, no to z tym oddawaniem pieniędzy chyba już nie jest tak słodko i chyba nawet ciężko jest e, o, prosić o zwrot pieniędzy. Nie prosiłem jeszcze ani razu, ale, ale, ale nie wiem, jak to się odbywa, ale na pewno nie jest tak, że oddają ci sto procent. No i jak u mnie z tym wyjazdem po raz już trzeci chyba zmieniamy termin i, i zmieniamy miejscowość, do której mamy lecieć. Bo słuchajcie, my zawsze próbujemy szukać najpierw noclegu i tak robiliśmy w tamtym roku, a dopiero potem kupowaliśmy bilety na lot, no ponieważ się nikomu nie spieszy w ogóle, a może odwołają, a może nie odwołają i to nie wiadomo, no to, to, to wiecie, no te ceny stały w miejscu. Teraz się cholernie wszystko pozmieniało. Bo tak jak, <laughs> bo tak jak generalnie ceny, cena jakiegoś noclegu, no to raczej stoi w miejscu, tak jak zobaczyliście dzisiaj, że na przykład kosztuje przykładowo sto złotych za dobę, za osobę, tak i myślę, że za dwa tygodnie też będzie kosztować sto złotych za, za dobę, za osobę, jeżeli patrzycie na jakiś tam na przykład kwiecień. Natomiast co do biletów lotniczych, to to jest kurwa jakaś ruletka i kompletnie wszystko się pozmieniało, bo ceny skaczą, <laughs> tak skaczą, że człowiek nie, nie zdąży się zorientować. Tam, gdzie mieliśmy lecieć, <clears throat> tam, gdzie mieliśmy lecieć, yy, ceny w przeciągu tygodnia skoczyły prawie o dwieście złotych. No i rezygnujemy, rezygnujemy, <laughs> rezygnujemy z tego miejsca, bo, bo, bo wychodzi wylot i powrót, no nieważne ile, nie, nie powiem ile, ale dużo, dużo, dużo. Nie na takie tanie loty liczyłem. I powiem wam, że znaleźliśmy inne miejsce, gdzie nam, gdzie nam pasuje, też nad morzem, gdzie nam pasuje, gdzie jest taniej. No i będziemy kombinować teraz tam. Nie będę wam zdradzał miejsc i tak dalej, bo zaraz sobie będziecie, będziecie tam um, Gmerać, szperać. Jak ktoś chce, to sobie szuka tanie loty. I naprawdę, no jest krucho. Jest krucho i, i nie będzie tyle podróży. Ja chyba będę musiał stawiać naprawdę na Oktawię i, <laughs> i szykować się na jakieś tripy yy, dalekobieżne, bo, bo, bo po prostu nie jest, nie jest tak słodko, jak było w tamtym roku i raczej tak słodko nie będzie. A, a ceny, ceny biletów lotniczych mogę prawie, prawie, prawie z pełną odpowiedzialnością, prawie mogę powiedzieć, że podrożały prawie sto procent. To jest masakra jakaś. Jeżeli to są tanie loty, to wiecie, ile teraz zużyłem w kwietniu? Taki chyba z, i to chyba bezpośredni, osiem stów. Ja w tamtym roku leciałem za dwieście ileś. A teraz tak sześćset, osiemset. Przecież to jest masakra. I to do Fiumicino. Kosmos. Pozdrawiam serdecznie. Tak zaczyna się weekend. Chłodno. Dobrze, że nie pada. Zimno. I ja nie mam zamiaru, <laughs> kurwa, dzisiaj marznąć i jeździć. Nie będę dawał dupy w taką pogodę. Nie. Zimno, idę do domu, robię śniadanie i, i będę ogrywał dalej Ghost Recona. Pozdrawiam was serdecznie. Przejebane. Przejebane z tymi podróżami. No trzeba będzie Skodą jeździć, no. Jak się uda ten trip e, Litwa, Łotwa, Estonia i być może Finlandia, to kurwa pomyślimy potem, ja wiem, gdzieś w inną stronę. No bo oblicząc koszty, koszty biletów lotniczych plus nocleg, gdzie w Oktawii to odpada, no to kurwa, no to ja dojadę, posiedzę tam już w jakimś, nie wiem, w Serbii czy gdzie, jeszcze wrócę stamtąd, jeszcze reszta się zostanie, bo na nocleg nie będę musiał wydawać. No tak to teraz wygląda, słuchajcie. Tyle, bo zawieje.